Cześć, chciałem Ci dzisiaj pokazać, jak działa funkcja zrzut ekranu tutaj w Wordzie. Jeżeli na przykład pracujemy nad jakimś dokumentem i chcielibyśmy sobie z drugiego dokumentu, załóżmy, wstawić jakiś wycinek ekranu, załóżmy wykresik, to wtedy możemy właśnie skorzystać z tej funkcji zrzut ekranu. Więc sprawdźmy, jak to działa. Mamy zakładkę wstawianie, mamy zrzut ekranu, klikamy sobie zrzut, klikamy wycinek. Widzisz, że obraz zmienia mi się na taki jasny i mamy takiego czarnego plusa. Ja sobie tutaj zaznaczam ten wykres i od razu automatycznie Word przenosi mi go do mojego dokumentu. Oczywiście możemy sobie tutaj zastosować jakiś styl obrazu, na przykład taki bardzo fajny, i troszkę tutaj zmniejszyć kontrast na minus czterdzieści załóżmy. To będzie troszkę ciemniejszy i lepiej to będzie wyglądało. Taki bajer. Jeżeli na przykład chcielibyśmy sobie wstawić tekst z jakiejś strony internetowej, to załóżmy mamy tutaj pomoc Office'a właśnie z jak korzystać z wycinka ekranu i na przykład chcielibyśmy sobie do naszego dokumentu to wkleić. Załóżmy w tym miejscu, więc klikam sobie wstawianie, zrzut ekranu, wycinek i na przykład całą tą tutaj informację e, chciałbym sobie wkleić tutaj do dokumentu. I widzisz, że po zaznaczeniu Word wkleja nam to do naszego dokumentu. Możemy sobie zastosować jakiś e, cień na przykład do tego i od razu ładniej to wygląda w naszym dokumencie. Bardzo fajna opcja. Wydaje mi się, że jedna z ciekawszych, bo możemy w szybki sposób wstawiać sobie jakieś tam zrzuty ekranu, czy to z dokumentu, czy to z jakiejś strony internetowej. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.